Siema, z tej strony Czepsnik. Dzisiaj chciałem wam pokazać, może ktoś o tym nie wiedzieć, ale musicie najpierw pojechać takim, no to jest niespodzianka, co teraz robię, ale musicie motorem pojechać w takie jedno miejsce. Pokażę wam zaraz. Patrzcie, tu jedziecie i tam jest ta choinka startowa, a tu no, i musi być taki znaczek samolotu. No i musicie w tamtą stronę jechać. No jak pojedziecie w tamtą stronę, to tu możecie sobie zaparkować na przykład przy, przy przystanku. No i musicie wejść y, do tego budynku lotniskowego tutaj. Proszę bardzo. No i musicie wejść przez tą bramkę, akurat przez płotek nie można. No i idziecie tutaj tędy. Proszę bardzo. No i idziecie tutaj. No i jesteście w ekskluzywnym samolocie, tu macie łazienkę. No i jak y, można iść do pilota. Telewizor się nie da włączyć, <laughs> ale to szkoda. E, dobra. Y, no i idziecie do pilota. I to możecie sobie kliknąć taki przycisk tu. O. Cyk. No, kliknij się, o. No i jestem teraz pilotem. I teraz tu jadę. No i lecimy. No, więc to do tej pory była taka jedna rzecz, ale jeżeli chcecie więcej takich rzeczy, to piszcie u mnie, nie wiem, na kanale pod jakimiś shortsami, że więcej chcemy z Brookhaven, że coś takiego, ale i tak może jeszcze jakiś filmik się dla was znajdzie, więc no i po prostu teraz sobie to wychodzicie. No i co? Tu. No i co? Ja się z wami już żegnam. Na razie.